Witam ponownie. Dzisiaj przypomniało mi się, że ciąłem gałęzie na jabłonce z 2 miesiące temu. No nic, kupiłem maść ogrodniczą firmy, która chroni przed chorobami. Zobaczymy, co to będzie. Na razie tu o, takie po cięciach. Tu na badylku, tu na badylku, no. Takie coś. No sprawdzimy, czy działa. Fuszera musi być. Ścięte 2 miesiące temu, jak to mówią, lepiej późno niż wcale. No mogłem w ogóle tego nie robić. No ale coś odwlecze, to nie uczecze. No jeszcze zostało tam jedno drzewko do posmarowania, ale za niski chłopak jestem. Za rozumem stałem bardziej niż za wzrostem. No i drugiego drzewka nie sięgnę. Jabłoneczkę dokładnie. No nic, pozdrawiam. Zima, nie zima, na swoim trzeba robić. Minus 3 w nocy, plus 8 w dzień. Robota ma być zrobiona, robota ma być skończona. Z działkowym pozdrowieniem, majster Partacz. Pozdrawiam.